Dzień dobry, witam Państwa na kanale ckultura, którego gościem jest dziś prosto z Tajwanu pan Piotr Plebaniak, badacz oraz znawca Chin. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o chińskiej cywilizacji, a właściwie o jej samych początkach. Zatem, panie redaktorze, czym z chińskiego punktu widzenia jest cywilizacja? Jakie są takie najważniejsze cechy charakterystyczne chińskiej cywilizacji, które odróżniają ją od innych? I też od razu chciałbym zapytać, dlaczego chińska cywilizacja rozwinęła się akurat w tym miejscu, w którym się rozwinęła, czyli w Chinach.
Więc musimy wiedzieć na samym początku, że cywilizacja chińska jest tak zwaną cywilizacją hydrauliczną. To może dziwne słowo, natomiast polega to na tym, że rozwinęło się, czyli zaczątek powstał w miejscu, w którym rzeka nanosiła osady lessowe. Mówimy o rzece Żółtej i one były niezwykle, niezwykle żyzne. Dzięki temu rolnictwo w swoich zaczątkach, czyli w bardzo prymitywnej formie, przynoszącej bardzo niewiele plonów, były bardzo niewydajne. Ono było na tyle dobrze rozwinięte dzięki właśnie glebom i bardzo dużej ilości powodzi, które w tamtym rejonie były całą plagą, zaraz o tym powiemy. I one sprawiły, że ta nadwyżka żywności mogła powstać, w związku z tym mogła powstać też specjalizacja, handel i wszystkie inne atrybuty cywilizacji, które pozwala na tworzenie instytucji spajających jakąś społeczność i pozwalających utrzymać się przy życiu. To jest jedno. Więc powiedzieliśmy, że jest to rzeka Żółta. Zobaczymy teraz mapę, na której widzimy same trzy najstarsze cywilizacje. Pierwsza, już całkowicie legendarna, to jest cywilizacja Xia. Druga cywilizacja, czy też druga dynastia, tak nazywają się te dynastie, czy też cywilizacje w Chinach, to jest dynastia Shang. I trzecia dynastia to jest dynastia Zhou. Dynastia Zhou, której panowanie trwało 700 lat, to jest ta, w czasie której żyli i Sun Tzu, czyli ten autor sztuki wojny, i Konfucjusz, i wszyscy inni filozofowie chińscy, którzy stworzyli ten cały fundament chińskiej cywilizacji i kultury, które znamy dzisiaj. Więc jak zobaczymy tą mapkę jeszcze raz, albo ją będziemy, najlepiej jakbyśmy ją pamiętali, to proszę zobaczyć, że ta cywilizacja powstała w środkowym biegu rzeki Żółtej. Dzięki temu, że gleby, rzeka niosła licznymi powodziami coraz więcej tych osadów lessowych, to już powiedzieliśmy, rolnictwo mogło się rozwijać, a rolnictwo zapewnia nadwyżki żywności, a nadwyżki żywności zapewniają armię, która jest w stanie strzec ludności cywilnej, czy też chłopów, którzy tą żywność uprawiają. No tak zaczynają się wszystkie cywilizacje, prawda? Czyli jest ten element produkcji żywności, jest ten element obrony.
Natomiast najważniejszym, najciekawszym tak naprawdę jest fragment tej historii opowiadający o czynie założycielskim tej cywilizacji. Proszę zwrócić uwagę, że tak jak we współczesnych społeczeństwach, tak i w zamierzchłych cywilizacjach, czy to w Sumerze, czy to mówiąc o cywilizacji greckiej czy rzymskiej, zawsze pojawia się ten element integracyjny, to znaczy jakaś społeczność musi być obudzona z tego czasu snu, przepraszam, przedcywilizacyjnego. To jest częściowo żart, ale też nawiązanie zupełnie poważne do mitów założycielskich kultury aborygeńskiej w Australii. Oni mieli tak zwany czas snu, czyli czas, w którym nie było cywilizacji, nie było ludzi, nie było pamięci, czyli tego przekazu kulturowego, z którego oni się z tego wybudzili i tą oczywiście prymitywną w porównaniu do tego, co mamy współcześnie, ale stworzyli. Więc w Chinach tym czynem założycielskim było uregulowanie rzeki Żółtej. To był moment, w którym jakieś plemiona, czy też grupy plemion, czy też klany funkcjonowały na tamtym terenie, który był cały czas nawiedzany przez powodzie. Jeszcze tutaj można dodać ciekawostkę, że wioski były zakładane na bardzo niskich pagórkach, dlatego że te pagórki nie były zalewane właśnie przez powodzie. Natomiast przekazy legendarne, podkreślam, opisują powodzie, w których woda w tych rejonach właśnie początków cywilizacji chińskiej utrzymała się ponad 100 lat. To jest jakiś okres szacowany oczywiście, dlatego że potem były kolejne powodzie, które zamazywały ślady archeologiczne, które mogłyby wyliczyć ten czas dokładnie. Natomiast były takie momenty, w którym właśnie ta woda zalegała i nie chciała spływać. Z tej prostej przyczyny, że jak zerknijmy na mapę fizyczną Chin, ten teren jest zupełnie płaski, więc wszystkie te osady lessowe, zwłaszcza w czasie wiosny, które spływały z gór, spływały i tak naprawdę tworzyły, po prostu powiększały obszar kontynentu w tamtym rejonie. Jeżeli zobaczymy jeszcze na mapę historyczną, to właśnie w tej mojej książce Chiny zrozumieć Imperium jest fajnie pokazane na mapach, że czym dalej w przód od czasów historycznych, czyli 2,5 tysiąca lat temu, tym bardziej ujście rzeki Żółtej dobudowywało kolejne jakieś kilometry kontynentu. Różnica jest kilkudziesięciu kilometrów na przestrzeni 2000 lat. Także to ma kolosalne znaczenie. Wracając do czynu założycielskiego, było to uregulowanie rzeki Żółtej i wiąże się z tym przepiękne przysłowie, które mi się strasznie podoba. Huang, aha, właśnie ten czyn założycielski został zrealizowany przez jednego z legendarnych władców. To są półlegendarne jak gdyby opowieści. Przysłowie brzmi Huang, czyli właśnie jego imię. Przechodził koło swego domu, lecz nie zaszedł doń ani razu. Na czym to polega? O co chodzi? O to chodzi, że wielki władca zdołał zmobilizować ludy, czy też plemiona, nie wiemy tego dokładnie też, żyjące na tych terenach, do tego, żeby uregulować bieg rzeki Żółtej, żeby postawić tamy, jakieś groble, które byłyby w stanie zabezpieczyć ludność przed powodzią.
Więc oczywiście czyn jego i innych założycieli cywilizacji chińskiej jest opiewany czy to w legendach, czy w opowieściach, czy w opowieściach w folklorze ludowym, czyli w jakichś takich mitach, które krążą wśród ludów mieszkających właśnie w tej okolicy. No i tak to wygląda. Tak wyglądał sam początek cywilizacji.
Rozumiem, czyli tak jak właśnie tak pan powiedział, początek również wziął się od rzeki, podobnie jak to miało miejsce w Egipcie czy w Mezopotamii.
Tak.
Zatem czy tych podobieństw cywilizacji chińskiej do innych tych najwcześniejszych cywilizacji, czy tych podobieństw jest więcej?
Tak.
Mianowicie pytam tutaj o chińską mitologię. Jak ona wygląda? Czy tak jak w przypadku mitologii przedchrześcijańskich Chińczycy mieli jakieś swoje bóstwa, które to albo pomagały ludziom, albo też były dla nich surowe, którym stawiało się świątynie, też składało ofiary, czy jakieś, prawda, rytuały, które miały na celu te bóstwa przebłagać.
Tak.
Jak ta sytuacja właśnie wyglądała w tej cywilizacji chińskiej na samym początku?
Więc cały konfucjanizm, czyli zbiór norm społecznych, prawnych, obyczajowych, został stworzony czy też zaprojektowany na długi czas przed urodzeniem się Konfucjusza, od którego nazywamy właśnie ten konfucjanizm. Natomiast on, ten system społeczny, czy też system norm społecznych, które regulują życie wspólnot produkujących żywność, jest nazywany Rujia, czyli szkoła Ru. Ru oznacza właśnie te normy, które, proszę zobaczyć tutaj ten chiński znak, które polegają na tym, że władca, to jest znak Ru, że inaczej, że ludzie modlą się przed ołtarzem o to, żeby spadł deszcz. Bo oczywiście deszcz jest niezbędny do tego, żeby rośliny rosły. Co robi władca? Władca jest opiekunem ludzkości, ale władca jest też łącznikiem. I proszę zobaczyć drugi znak, Wang, to jest znak oznaczający króla. Ten znak składa się z trzech części. Jeszcze jego inne warianty, proszę zobaczyć, tu jest jego druga wersja. Ten znak oznacza, licząc od góry, to jest niebo, czyli świat nadprzyrodzony. Po środku jest łącznik nieba i ziemi, czyli król, czyli później cesarz, ale w tej chwili mówimy o królu, to mówimy o okresie panowania dynastii Zhou. Natomiast słowo cesarz, Huangdi, powstało dopiero za czas, zostało wymyślone przez pierwszego cesarza, czyli władcę państwa Qin, które wygrało całe te batalie, o których zaraz sobie opowiemy. Natomiast wracając już do znaku Ru, proszę zobaczyć go jeszcze raz ponownie. Mamy człowieka przed ołtarzem modlącego się o deszcz. To są te trzy elementy. Deszcz jest u góry, ołtarz jest na dole, człowiek jest po lewej stronie.
I cała esencja tak naprawdę tego, czym jest konfucjanizm, jest widoczna w tym znaku, dlatego że chodzi o stworzenie ludziom, którzy kontrolują ten system społeczny. To jest także system religijny, to jest system także poboru podatków, regulujący po prostu wszystkie aspekty społeczeństwa, którego wtedy istniało. Został powołany do życia, dopracowany, stworzony po to, żeby to społeczeństwo mogło jak najwydajniej produkować żywność, czyli utrzymać się przy życiu jako całe społeczeństwo.
Rozumiem, czyli jeśli chodzi o sam początek, poddani, jak gdyby dla nich tym autorytetem był władca, tak? To on był tym takim najwyższym arbitrem, tym, od którego wszystko zależy, jemu oddawano cześć? Dobrze zrozumiałem?
Nie do końca tak, bo ta układanka ma bardzo wiele elementów, może nie tyle wiele, znaczy ja wiem o bardzo wielu elementach, natomiast tak naprawdę istotne są dwa. To, co właśnie powiedziałem, to, że władca jest, my mamy, znaczy inaczej, u nas władca w cywilizacji zachodniej jest pomazańcem Bożym, prawda, wskazanym przez istotę wyższą po to, żeby mogła królować i ta legitymizacja wypływa z niebios. W Chinach jest dokładnie tak samo, przy czym polega, to jest urządzone troszeczkę inaczej, ale to jest tylko taka warstwa dekorum jak gdyby, to znaczy sposób, w jaki przejawiają się pewne prawidłowości ludzkiej natury i tego, w jaki sposób należy zarządzać i ludzką naturą, i ludzką aktywnością, między innymi właśnie produkcją żywności. W Chinach ta warstwa religijna, czyli ponadziemska, wynika z tego, że panuje kult przodków, dbamy o ich dusze, rodziców i dziadków, którzy umrą, natomiast ci zmarli przodkowie mają moc zsyłania Bożej opatrzności. To jest szalenie ważne, to jest opatrzność D. Tutaj widzimy chiński znak, który właśnie reprezentuje tą ideę. To jest opatrzność dokładnie mająca tą samą moc zsyłania jakiejś boskiej nadprzyrodzonej pomocy jakiejś grupie ludzi, czy też rodzinie, czy też klanowi, czy też całemu państwu. I ta Boża opatrzność spływa w tym większej ilości, im lepiej opiekuje się jakiś ród, czy też właśnie całe państwo przodkami. Oczywiście dla całego państwa mamy cesarza, który się opiekuje przodkami rodziny królewskiej. Jeżeli ten cesarz jest wyrodny, nie spełnia tych powinności, nie przejawia rozmaitych cnót, ale właśnie tej cnoty D, to wtedy ci przodkowie decydują, żeby nie obdarzać go już tą opatrznością i wtedy cesarz, władca, bo to niekoniecznie jest cesarz, pamiętajmy, że teraz mówimy o królach dynastii Zhou, czyli czasów, w których żył między innymi Konfucjusz i Sun Tzu, autor Sztuki Wojny.
Więc w chwili, w której cesarz traci ten mandat niebios, on zostaje obalany przez ten lud, prawda? Czyli proszę zobaczyć, że ta cała logika utrzymania legitymizacji władzy tak naprawdę działa dokładnie tak samo jak u nas, prawda? U nas też rycerze, czy też szlachta, czy też magnateria mogła wypowiedzieć posłuszeństwo królowi czy komuś, kto nie spełnia powinności nakazanych przez Boga, przez religię. Tak, prawda? Tylko tam jest urządzone to za pomocą kultu przodków, a u nas jest urządzone tak, jak widzimy, za pomocą religii chrześcijańskiej. Tak to funkcjonowało w Europie.
Rozumiem. Mówi pan o Bożej Opatrzności. Czy w takim razie Chińczycy mają stworzoną jakąś taką koncepcję Boga, którą jak gdyby tylko obsługują ci zmarli przodkowie, czy jak gdyby ta moc, ta opatrzność bierze się z samych przodków? Chciałem o to dopytać.
Oni regulują oni mają moc obdarzania swoich potomków żyjących tą pomyślnością. Czyli na przykład u nas, prawda, modlimy się, chodzimy do kościoła, dajemy komuś za kogoś na mszę, robimy rozmaite tego typu, odprawiamy tego typu rytuały. Po co? Po to, żeby anioł, stróż, czy tam właśnie ci nasi przodkowie, którzy patrzą z nieba, czy też sam Bóg, czy też Jezus, czy też Maria, właśnie nam pomogła w naszych planach, zrealizowaniu naszych marzeń i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czy zachowaniu nas w zdrowiu. Dokładnie na tej samej zasadzie działa tam ta instytucja Bożej Opatrzności, przy czym jest ona regulowana właśnie za pomocą kultu przodków. Jest tak, że oczywiście te dusze przodków muszą być w odpowiedni sposób podtrzymywane przy życiu. Mogą przetrwać maksymalnie 9 pokoleń, to w rodzinie cesarskiej, w klanie cesarskim, który sprawuje władzę. Natomiast dusze tych przodków zwykłych ludzi mają ten żywot oczywiście krótszy, one po prostu wygasają. Natomiast, co jest jeszcze ważne, co jest bardzo często mylone, nierozumiane przez współczesnych komentatorów, którzy nie do końca rozumieją ten folklor i religię starożytną. Mówimy na przykład o Chinach, że teraz już zostało to zamknięte w 2015 roku, ale natomiast była polityka jednego dziecka, prawda? Czyli jedna para małżeńska nie mogła mieć więcej niż jedno dziecko, co jest w praktyce nieprawdą. Ja pytałem ludzi, których odwiedzałem w Chinach, bardzo często kiedyś podróżowałem, w tej chwili już niestety <laughs> takie podróże nie są do końca łatwe od ostatnich 2 lat, przez ostatnie 2 lata. Natomiast rozpytywałem i były na przykład sytuacje, że kobieta miała jedno dziecko, no to okej, to w porządku, natomiast potem miała drugie i trzecie. I nie zostało to, to było w prowincji Zhejiang, czyli na południe, mniej więcej 100 kilometrów na południe od Szanghaju, mniej więcej w połowie wysokości Chin, jeśli patrzeć na mapę. I wysokość to jest od północy do południa. I ta kobieta co prawda powinna zgodnie z prawem zostać ukarana, natomiast nie została, mogła mieć te 30 i nie musiała dopłacać, bo zasada jest taka, że jak ktoś chce mieć drugie dziecko, to musi za to zapłacić, niejako udowadnia, że stać na wychowanie. Jednocześnie to promuje też, był jakiś mechanizm promowania tej Zaradczości, prawda? Czyli jak ktoś wzbogaci się, no to ma prawo wychowywać drugie dziecko, dlatego żeby przekazał, nie wiem, dobre wzorce kulturowe, czy też dobre geny, jakkolwiek to sobie tłumaczyli, to każdy inaczej sobie tłumaczy. Natomiast wracając, dlaczego kult przodków jest łączony właśnie z tą polityką jednego dziecka? To jest nie do końca tak. Jest tak, są dwie bardzo poważne konsekwencje negatywne tej polityki jednego dziecka. Po pierwsze, jest do tej pory trwa bardzo zwiększona częstotliwość aborcji płodów żeńskich, dlatego że lepiej się opłaca wychować syna, prawda? I my sobie tłumaczymy, którzy słyszymy gdzieś tam, przeczytaliśmy w książce albo słyszeliśmy gdzieś tam na YouTubie, że to jest dlatego, że ten syn opiekuje się właśnie z tym opiekunem tych przodków. Bo powinność wobec ojca, to jest troszeczkę skomplikowane, ale powinność wobec ojca, znaczy inaczej. Człowiek, powiedzmy, ja jestem ojcem, mam małe dziecko i mój własny ojciec już umarł, prawda? I muszę się opiekować jego grobem, jego duszą. Natomiast ja nie opiekuję się bezpośrednio, tylko spładzam potomka i to ten potomek przez jakby co drugie pokolenie, prawda? Ten mój wnuczek opiekuje się duszą swojego dziadka. I to jest właśnie esencją powinności synowskiej, że należy spłodzić swojego potomka męskiego po to, żeby ten męski potomek mógł opiekować się duszą swojego dziadka, a mojego ojca. Natomiast
No właśnie, i czy ta polityka jednego dziecka w takim razie nie stała w sprzeczności z tą koncepcją?
nie.
To wystarczy jeden potomek, jeden wnuczek, czy im więcej wnuczków, tym jakby ta opieka jest...
Męski. No bezpieczeństwo jest wtedy większe, bo jeżeli umrze jakiś, też Chińczycy borykali się z takimi problemami zdrowotnymi jak my, prawda, że jak w średniowieczu, że ludzie umierali od prostych chorób, nie rozumieli, że istnieją na świecie bakterie i wirusy, więc nie myli rąk na przykład, prawda, więc śmiertelność dzieci była większa, więc czym więcej tych męskich potomków, tym lepiej. A oczywiście oni te dzieci od młodych lat pracowały, więc to też jest druga przyczyna. Natomiast współcześnie to nie jest tak, że ta tradycja opieki nad duszami dziadka przetrwała w Chinach kontynentalnych, czyli w Chinach rządzonych przez Chińską Partię Komunistyczną. Nie, te tradycje zostały zniwelowane, usunięte. Oczywiście ludzie wiedzą o ich istnieniu, natomiast prawdziwą przyczyną tego, że jest tyle płodów dziewczęcych usuwanych, jest to, że w Chinach panuje tak zwana rezydencja patrylokalna. Oznacza to, że jeżeli mąż i żona, że jak młodych dwoje ludzi się żeni, kobieta i mężczyzna, to oni potem idą mieszkać do teściów męża, przepraszam, do rodziców męża, prawda? Czyli ci rodzice, którzy urodzili dziewczynkę, nie mają zapewnionej opieki pod bokiem, prawda? Mają 60, powiedzmy 60, czy tam starzeją się w każdym razie, stają się z wiekiem coraz bardziej niedołężni, no i nie mają takiej opieki zapewnionej jak ci, którzy urodzili syna. I to jest ta prawdziwa przyczyna.
To jest bardzo ciekawe. Natomiast chciałem, wracając jeszcze do tych początków chińskiej cywilizacji, wspominał Pan o dynastiach, w których żyli Konfucjusz, Sun Tzu. Proszę powiedzieć coś więcej na temat tej właśnie tej starożytności, jak to się rozwijało na samym początku tej chińskiej historii.
Dobrze, to może powiemy o tej bitwie przy Muje, o której rozmawialiśmy przed programem. Więc
Proszę bardzo.
w cyklach następują tak zwane cykle dynastyczne. Cykle dynastyczne polegają na tym, że jakaś dynastia osiąga władzę, osiąga ten mandat niebios strzeżony przez przodków swoich światłych oczywiście, których nie wolno zawieść, czyli należycie dbać o lud. Natomiast to ma bardzo głębokie jak gdyby tło antropologiczne i socjologiczne. Wyjaśniam dlaczego. Dynastia Shang, która panowała przez kilkaset lat, powoli upadała. Coraz więcej władców było takich, którzy nie dbali o lud, tylko po prostu uciskali ten lud podatkami, czy też w jakikolwiek inny sposób traktowali jako niewolników i traktowali bez dawania, bez poszanowania godności zwykłego człowieka. Natomiast, co jest bardzo istotne, na całym kontynencie euroazjatyckim 2,5 tysiąca lat temu, mniej więcej, w różnych miejscach różnie, ale generalnie mniej więcej 2,5 tysiąca lat temu, zaczęły powstawać systemy społeczne, takie jak konfucjanizm, takie jak chrześcijaństwo, które promowały model państwa, czy też model imperium, w którym władca przestawał być zdobywcą, czy też uciemiężycielem ludu, tylko stawał się ojcem, opiekunem tych ludów. Proszę zobaczyć, jaka jest różnica między na przykład Imperium Asyryjskim, które polegało na podbojach, jego władcy na ścianach swoich pałaców chełpili się, że zwyciężyłem ten lud, tym wszystkim kobietom i dzieciom poucinałem głowy, dlatego że ja jestem wielkim, silnym zwycięzcą, a oni są moimi prochem u moich stóp. Tak niemal dosłownie cytuję, nie przytoczyłem, nie przygotowałem się dokładnie, natomiast mniej więcej w tym tonie władca, że tak powiem, głosił swoją własną chwałę. Natomiast co się dzieje później? W Imperium Sumeryjskim, ale przede wszystkim mówimy o Chinach, to mówmy o Chinach. W cywilizacji konfucjańskiej, bo to jest świetne określenie na to, wszystkie zabiegi władcy polegały na tym, że on prezentował się jako opiekun, ojciec troskliwy swojego ludu, który ma cywilizować, edukować, zapewniać, żeby ten lud miał żywność, żeby mógł wychowywać dzieci, żeby mógł w spokoju produkować się kosze wiklinowe, dzbany, broń i wszystko inne. I cała ideologia konfucjańska, mówiliśmy o niej, że mamy ten znak człowiek, deszcz i ołtarz. Cała ta idea konfucjanizmu polegała na tym, żeby stworzyć system stabilny, system społeczny, w którym wszyscy są zmotywowani do tego, żeby pracować ciężko na swoje własne utrzymanie, a jednocześnie na chwałę swojego króla, państwa, który się nam ludem opiekuje, opiekuje. I dzięki temu państwo wzrasta w siłę. Więc jest, powiem teraz dwa powiedzenia, które też znajdą tutaj słuchacze w książce i Drogi wędrownych doradców, i też właśnie wznowioną Chiny zrozumieć imperium. Ja powiem może jedną anegdotę wpierw. Konfucjusz odwiedzał sąsiednie królestwo, sąsiednie państwo. Też nie mogę powiedzieć królestwo, dlatego że nie wszystkie państwa miały królów. To będzie skomplikowane, opowiemy sobie w następnym odcinku o historii Chin. Natomiast w sąsiednim państwie Konfucjusz razem ze swoimi uczniami podróżował drogą poprzez góry i usłyszał szlochanie przy jakiejś kobiety przy rodzinnym grobowcu. Rodzinne grobowce są najczęściej w zagajnikach, na skraju pól, zazwyczaj w pobliżu drogi. No i generalnie tutaj proszę zobaczyć na zdjęciu mamy taki grobowiec, on jest taki półowalny, on jest zamknięty na polu, na którym rosną bambusy. Natomiast mamy też grobowce, które rosną dosłownie wszędzie w krajobrazie rolniczym. To wygląda no tak oczywiście dziwnie, ale też to jest ten kolor cywilizacji chińskiej. Więc przepraszam, wracam do opowieści. Więc ta kobieta rozpacza przy tym grobie, Konfucjusz wysyła i swojego ucznia, dowiedz się, czemuż ta kobieta tak szlocha nad tym grobem, coś się stało. Więc uczeń poszedł oczywiście i dowiedział się i powiedział: mistrzu, kobiecie tej właśnie tygrys pożarł brata. Więc on, mistrz Konfucjusz podszedł do niej, zaczął ją tam pocieszyć, wywiązała się rozmowa. Dlaczego tak rozpaczasz? Ona powtórzyła, właśnie tygrys jej pożarł brata. W zeszłym roku jej syn też został pożarty przez innego tygrysa, a 5 lat wcześniej jej mąż też został pożarty przez tygrysa. Dlaczegoż więc nie opuścisz tych terenów i nie zamieszkasz gdzieś w sąsiednim państwie? Generalnie tygrysy kryły się w terenach górzystych, więc państwo, w którym ta anegdota się rozgrywa, było właśnie albo rejon, bo akurat to miejsce było górzyste. Więc ona powiedziała, dlatego, że tutaj władca jest dobrym opiekunem, a władca, gdzie każesz mi teraz odejść, jest tyranem i od niego chcę trzymać się jak najdalej. To jest to jedna z opowieści, które znajdziemy w tych dialogach konfucjańskich, to jest taka anegdota i ona oczywiście już wiemy, to nie jest nic trudnego do zrozumienia, bo Konfucjusz na koniec sam zresztą całą puentę zdradza. Otóż nauczcie się, moi uczniowie, że władca tyran jest straszliwszym dla ludu od tygrysa i ludojada. Prawda? Cała esencja konfucjanizmu w jednej opowieści. Istnieje jeszcze jeden taki tak zwany chengyu, czyli taki czteroznakowy, proszę zobaczyć, tutaj jest wizerunek, czteroznakowy sentencja, czy też maksyma, czy też idiom, to się nazywa po chińsku chengyu, czy tłumaczone to jest jako właśnie idiom, oznacza ono coś następującego. Władca, który dysponuje cnotą miłosierdzia i jest niezwyciężony, tudzież nie ma wrogów. Co to są za słowa? To są słowa Mencjusza, czyli największego propagatora Konfucjusza po tym, jak już Konfucjusz umarł. Mencjusz był doradcą władcy, to też powiemy sobie zaraz w następnym odcinku. Był doradcą nie tyle władcy, ale władców, służył swoją radą rozmaitym właśnie królom, władcom i uczył ich, w jaki sposób sprawić, żeby ich państwo było silne i nie zostało pokonane przez sąsiadów. Więc ten, kto opiekuje się ludem, sprawia, że ten lud żyje w szczęściu, może w spokoju uprawiać pola, czyli państwo ma więcej żywności. Może mówiliśmy to przed sekundką, prawda? Specjalnie to powtarzam dwa razy, dlatego że teraz rozumiemy, dlaczego tak się dzieje. Że władca, który dba o to, żeby lud był produktywny, sprawia, że jego państwo automatycznie jest silne, jest w nim broń, są w nim ludzie, którzy są odkarmieni, jest tych ludzi coraz więcej. Co więcej, ci ludzie nadciągają z sąsiednich państw po to, żeby żyć pod opieką właśnie tego szlachetnego, tego miłosiernego władcy. I co się staje? Automatycznie te państwo staje się silne militarnie, prawda? Więc te chengyu, ta nauka Mencjusza, która jest praktycznie najsłynniejszymi słowami, które rozbrzmiewają echem do dziś we wszystkich krajach, które tutaj są w Azji Wschodniej, czy w Korei, czy w Japonii, czy na Tajwanie, czy w Singapurze. To chengyu jest zrozumiane przez każdego polityka, bo jest oczywistą, centralną częścią logiki tego, w jaki sposób władza legitymizuje swoje rządy, demokratyczne, ale nadal legitymizuje właśnie przez tą logikę, że zapewnia ludziom dostatek. Proszę zobaczyć, co się dzieje w krajach Azji, prawda, że one się przekrzykują dla siebie, które z tych państw, mówię o na przykład Hongkongu tak samo, już o tych wcześniejszych, o Singapurze, o Japonii, o Korei Południowej, prawda? One ze sobą konkurują wizerunkowo, pokazując wszystkim na całym świecie, jak oni dbają o swoich obywateli. To jest właśnie ta logika w tym jednym prostym idiomie sprzed 2,5 tysiąca lat.
No właśnie, ta cała geneza, historia powstania tego wschodniego, daleko wschodniego myślenia, tak jak pan powiedział, możemy to z łatwością przenieść na nasze czasy, to jest to, co widzimy.
<laughs>
Jest to niezwykle ciekawe i myślę, że w kolejnych programach będziemy kontynuować ten temat. Na dzisiaj musimy już kończyć. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, a państwa, jeśli chcą państwo słyszeć więcej na ten temat, zapraszam do subskrybowania kanału Ckultura.